Cześć i czołem, i kluski z rosołem, moi drodzy widzowie. Kucharz Borys się kłania, ale to wszyscy wiedzą, ale zaznaczam to dlatego, że kanał ten zakładaliśmy tylko i wyłącznie po to, żeby rozmawiać na temat kuchni, gotować dla naszych gości, którzy tutaj w Borach Tucholskich są, żeby wyznaczyć szlak, którym mamy podążać, jeżeli chodzi o kuchnię. No okazało się to tak trochę niezupełnie, no to tylko wyszedł tam szandar. Dopiero próbujemy teraz odkryć jakieś nowe smaki, jakieś nowe możliwości, ale to w sumie jest fajne, to jest miłe. Dzięki temu, że możemy sobie wyjeżdżać z tą historią, odkrywać różne inne możliwości, odkrywać tą historię, ten kanał ma po prostu sens i przedłużymy działanie tego kanału. Ale nie o tej sprawie mówię. Tak jak wyczytaliście zapewne, będę robić coś takiego jak cykl Borys od kuchni. Mianowicie, słuchajcie, no co mam gotować? No. Prawda jest taka, że bardzo mało klientów mamy, bardzo mało gości przyjeżdża w te Bory Tucholskie. Co nawet, zobaczcie, widać przechodząc się po ulicach, że te rejestracje nie są zbytnio z całej Polski. W ogóle ci, co prowadzą agroturystyki, dobrze wiedzą o tym, że jest naprawdę ciężka sytuacja. Ten rok jest wyjątkowo ciężki, jeżeli chodzi o pozyskanie klientów. Jeżeli przyjeżdżają klienci, to na krótko, więc tak to niestety wygląda. Więc powinniśmy przede wszystkim teraz zainwestować dużo czasu, dużo pracy i energii w to, żeby wypracować sobie tą nową markę tych naszych Borów Tucholskich, żeby w przyszłym roku je przyciągnąć. Tym bardziej, że mamy, słuchajcie, konkurencję w postaci Parku Narodowego, który tutaj mamy za rogiem w Charzykowej. I tak jak wam ciągle próbuję pokazać, nie wiem, czy zwracacie na to uwagę, czy nie, ale oni inwestują grube pieniądze, wkładają w tą swoją promocję. Do tego stopnia, słuchajcie, że nawet sobie stworzyli Bory Tucholskie, które jest szóstym cudem Polski. Nie wspominając w ogóle o Tucholi. A już Czersk, wszystko już zostało tam zaliczone, łącznie z Fojutowem, wszystko już teraz należy do Borów Tucholskich. Zresztą pan Makłowicz, którego serdecznie pozdrawiam, panie Robercie, że tak powiem, też się trochę sprzedał i poszedł za niezłą kasę, chyba tam im zrobić reklamę. Zresztą nic przeciwko temu nie mam, no ja też bym dostał kasę, to pewnie bym tego nie zrobił, wolę dostać z Kujawsko-Pomorskiego tą kasę. W każdym bądź razie, ale tutaj teraz nagrywam ten filmik po to, żeby was po pierwsze zmobilizować do tego, żeby się wziąć do roboty ostro, żeby te Bory Tucholskie nasze w końcu wylansować. Słuchajcie, pamiętajcie o tym, że przede wszystkim człowieka można przytrzymać przede wszystkim tradycją, kulturą albo żarciem.
Więc jeżeli dacie dobrze jeść klientowi, klient będzie zadowolony, no to na pewno do Was wróci. To nie jest moje odkrycie, słuchajcie, ja studiuję tutaj, zanim podszedłem do tego tematu, przestudiowałem Alzację, przestudiowałem różne rodzaje Francję, różne rodzaje innych krótkich łańcuchów z dostaw żywności, bo to przede wszystkim się na to opiera. Założyłem, słuchajcie, zanim powstał ten kanał, założyliśmy Borowiackie Plony, czyli to miała być firma, która miała właśnie zrzeszać producentów krótkich łańcuchów dostaw żywności. Się okazało, że tych dostawców nie mamy. No nie mamy tutaj rolników. No, w naszym rejonie, w moim rejonie, czyli tutaj w sekcji okolicy nie ma rolników. Niestety. Więc trzeba to iść troszeczkę dalej, skonsolidować ten temat troszeczkę głębiej. Chodzę na różnego rodzaju spotkania rolnicze. Teraz byłem w Gostycynie na spotkaniu rolniczym, poznałem paru rolników. Myślę, że pomału, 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 pomału musimy, że tak powiem, wdrożyć się tutaj. Napisałem, słuchajcie, do weterynarii, do sanepidu tutaj w Kujawsko-Pomorskiego i w Świeciu tutaj w Tucholi, żeby się dowiedzieć, ile jest producentów. No nie jest źle, ale też, że tak powiem, garnka nie urywa, tak. Więc czekałem na to, żeby powiedzieć, czekałem na Pomorskie, ale Pomorskie się w ogóle nie odzywa, trudno, tak z tym Pomorskim pewnie oni sobie sami tam rozegrają to wszystko. Słuchajcie, w sumie mamy 30 tutaj u nas w powiecie tucholskim łącznie. Z Instytutu Weterynarii i z Sanepidu 30 RHD. Natomiast ze Świecia, ale należącego tutaj Tleń, Osie i tak dalej, no to mamy 7 RHD zatwierdzonych. No nie jest najgorzej, aczkolwiek nie widzę tych producentów tutaj, ciężko ich dorwać, ciężko z nimi się spotkać. Tych, których dorwiemy, próbujemy się, że tak powiem, z nimi porozumiewać i nagrywamy filmy na dzień dzisiejszy z panią Anią Gust, którą serdecznie pozdrawiamy, która robi przepyszne sery, już ją tutaj zaczęliśmy lansować. Panią Barwik z Zawartego teraz ostatnio zaczęliśmy też lansować, też robi fajne rzeczy. Więc jeżeli słuchajcie, macie tutaj coś takiego lokalnego, to dawajcie do nas i my to będziemy tutaj lansować. Będzie cała zima, mamy teraz całe lato, żeby to wylansować, mamy całą zimę. Będziemy starali się pozyskiwać pieniądze, słuchajcie, na tą promocję. Widzę, że nie ma co liczyć na te urzędy wszystkie wojewódzkie. Są różnego rodzaju inne jeszcze fundacje, nie fundacje, tam może uderzymy. Rozmawiałem już z prawnikiem, chcemy założyć fundację. Znaczy, tą fundację już zakładamy już pół roku, jakoś nie możemy jej założyć. Ale słuchajcie, nie jest tak źle, bo ostatnio wypłakałem się odnośnie tej promocji. No jest jak jest, no co zrobimy? No nic nie zrobimy. Jak powiedziałem w ostatnim filmiku, jak się sami nie weźmiemy, to nikt, widzicie, nam tego nie da. Chyba że do Pomorskiego się zapiszemy województwa, są szanse, że tam pozyskamy jakieś środki. Aczkolwiek myślę, że nie tak szybko, bo oni się chyba też już wyportkowali z tych pieniędzy, które mieli. Natomiast nie wiem, czy pamiętacie taką sytuację odnośnie tutaj naszego muzeum. Bo jeszcze pół roku temu był wielki krzyk i lament, że jak to Toruń bierze nasze tutaj kujawsko-pomorskie, bydgoskie muzeum tucholskie, jak to Toruń będzie zarządzać. Słuchajcie, no Składam wielkie gratulacje Toruniowi, składam wielkie gratulacje pani Chabowskiej. Gratuluję pani naprawdę, zrobiła pani cud świata, jest pani chyba jedynym orędownikiem Borów Tucholskich. Może ja tam troszeczkę zbytnio nie jestem zbytnio aktywny, jeżeli chodzi o pani, że tak powiem, imprezy, dlatego że to trochę nie leży w zakresie moich obowiązków, że tak powiem, bo pani zajmuje się głównie haftem, ale staram się ten temat też, że tak powiem, poruszać. Osobiście, prywatnie bardzo cenię haft, zresztą widzicie na tych moich filmikach, że mam też dużo haftu u siebie, więc na pewno będę odwiedzać też panią, jeżeli będzie pani miała ciekawy temat z haftem, a jeżeli będzie można połączyć jeszcze to z kuchnią, no to super. Ale w ogóle widzę, że ten kanał trzeba będzie przekształcić bardziej w kanał taki borowiacki, żeby to tutaj lansować całkowicie Bory Tucholskie, nie tylko samą kuchnię, ale również haft, więc włączam się też jak najbardziej tutaj w ten haft. Więc tutaj naprawdę chcę pogratulować pani, bo naprawdę pani tutaj robi dobrą robotę. Jak się coś dzieje borowiackiego, to przede wszystkim w muzeum. Więc słuchajcie, jeżeli przyjeżdżacie do Tucholi, to walicie do muzeum, tam się dowiecie i na odnośnie haftu, i odnośnie jedzenia. Mnie tam zafascynował również pan Mięsikowski bodajże w Tucholi, który wytwarzał te maszyny tam. Ja niestety nie nagrałem tego, przyznam się bez bicia, bo mikrofon się rozpadł, <laughs> dlatego jest muzyka postawiona. Więc do pana Mięsikowskiego się cały czas wybieram, bo pan Mięsikowski jest świetnym lektorem, słuchajcie, więc jeszcze z nim nagram filmik i musicie posłuchać o tych maszynach, bo to jest fenomenalne po prostu. Przede wszystkim facetów to zafascynują, a jego żona zajmuje się haftem, więc też pokrewnie. No i co jeszcze? Wdecki Park Narodowy tu trzeba pochwalić, no, pana Ziwerta, dlatego, że też robi kawał dobrej roboty, tam tlen i okolice i te swoje ścieżki, co mają porobione. Teraz pootwierali tam te swoje krzesła. Jest to bardzo ciekawe. No to są na pewno te dwie organizacje, które tutaj robią kawał naprawdę dobrej roboty, gdzie gratuluję, słuchajcie, abyście się nie wypalili, żebyście dalej mieli tam ten flow cały czas na ten borowiecki temat. I ja jestem cały czas do dyspozycji. Jak będziecie, słuchajcie, coś robić, to dzwońcie do mnie, macie do mnie telefon, macie do mnie messengera, dajcie mi tutaj namiar, na pewno podjadę, na pewno nagram temat. Mamy tutaj oglądalność bardzo dużą, pozdrawiam wszystkich oglądających, to jest naprawdę paręset tysięcy ludzi. Mamy tutaj ludzi z Katowic, ze Śląska, bardzo dużo ludzi nas ogląda. Moich osobistych gości, których serdecznie pozdrawiam, przyszłych gości, których serdecznie pozdrawiam. Mamy bardzo dużo ludzi z Gdańska, którzy tutaj do nas przyjeżdżają weekendowo, więc ci ludzie to obserwują, ale ja się nie dziwię, bo to jest jedyna, słuchajcie, opcja, żeby oni mogli dotrzeć w te nasze Bory Tucholskie, bo nie ma. Sam próbowałem sobie założyć stronę internetową, gdzieś poszukać strony internetową, na której mógłbym dawać swoje ogłoszenia. To nie ma, no były jakieś fajne strony internetowe, które zajmowały się agroturystyką, propagowaniem agroturystyki. No nie ma na dzień dzisiejszy niczego takiego. Jedyną oglądalność zyskałem ja na tej całej kuchni, więc na pewno będzie kuchnia. Słuchajcie, będzie kuchnia, to wam gwarantuję, bo przede wszystkim jestem kucharzem, który naprawdę lubi gotować, ale no jak ja nie mam z czego gotować na razie, no póki mi tu się nie wyhoduje, to nic nie zrobię. A nie będę kupować przecież gęsiny z Biedronki, no nie będę was oszukiwać, że kupiłem gęsinę w Lidlu, a będę wam pokazywać jakieś żarcie, które robię. Mam swoje gęsi, no niestety przykro, zafascynowany byłem nimi i kocham moje gęsi, ale taka jest życie, no. Wrzesień będzie dla nich, że tak powiem, zakończeniem tego pięknego życia, dlatego staram się tutaj upiększyć im życie maksymalnie, jak jest możliwe. Dlatego słuchajcie, oglądajcie mnie, słuchajcie, naprawdę u mnie tutaj postaram się, żebyście znaleźli wszystkie informacje odnośnie Borów Tucholskich. Zapraszam wszystkich, którzy mają agroturystyki, do tego, żeby się zgłaszali w tej sytuacji do mnie. Może zrobimy wspólnie razem sobie portal, bo ja na przykład tych moich gości nie jestem w stanie przemielić. Ja z góry mówię, że ja mam dość specyficzne warunki, mam tylko 4 apartamenty u siebie i dodatkowo jeszcze mamy taki system, że przyjmujemy bez gości, więc bez dzieci, przepraszam, ze zwierzętami, dlatego też tutaj jest duża siła, że tak powiem, dla Was, żebyście te dzieci przyjmowali, bo mamy pełno telefonów, ludzie się pytają bardzo często, czy kogoś polecić mogę. No nie mogę polecić, bo tak naprawdę nikogo nie znam, a moich znajomych jak najbardziej polecam. Miło mi, że Państwo mnie oglądacie, miło mi, że jesteście tutaj cały czas ze mną. Teraz dostałem znowuż informację, że wyrzuciłem dużo tam takich spamowych kont. Znowu się zapełniło, znowuż podchodzimy pod 5000. Być może jest mój błąd taki, że to konto zrobiłem na zasadzie fanpage'a, no ale już nie będę tego zmieniać. Zapraszamy, słuchajcie, Bory Tucholskie. Bory Tucholskie prawdziwe to są prawdziwe Bory Tucholskie sosnowe. Są to Bory nad Brdą i Bory nad Wdą. Zaczynają się od Kęsowa mniej więcej przez Tuchole, które jest stolicą i jeszcze póki co leży w Kujawsko-Pomorskim. Ciągną się tam za Osie w stronę Kociewia, jak najbardziej Kociewie też należy do Borów Tucholskich. Pozdrawiamy wszystkich Kociewiaków. Oni też mają swój tam teren, ale część z nich należy do nas. Pozdrawiamy również Czersk, który należy do województwa pomorskiego, ale też łapie się tutaj w nasze strony. To nie jest, że Czersk, słuchajcie, że tak powiem brzydko, <clears throat> tam gdzieś z boku. Po prostu mam daleko do tego Czerska ode mnie, więc wyjazd do Czerska musiałbym mieć zorganizowany, więc jeżeli jesteście w stanie mi zorganizować w Czersku jakieś parę fajnych spotkań, na które mógłbym wjechać z kamerą, nagrać, to ja bym chętnie wybrał się do was, ale no ja tam nie jestem w stanie zorganizować tego, ja tam tak naprawdę nikogo nie znam w Czersku, z kim mógłbym podjąć współpracę, więc temat Czerska no nie ogarnę, no chyba że mi tutaj pomożecie. No to 11 minut gadam, to jest długi film. To jeszcze raz serdecznie, słuchajcie, pozdrawiam was, Kucharz Borys. Teraz Kucharz Borys nadaje. Trzymajcie się, cześć i czołem. Zapraszamy was w Bory Tucholskie. Pamiętajcie, odwiedzajcie Wdecki Park Narodowy w Tleniu. Naprawdę jest super.
Pozdrowienia dla pana Siewerta, pozdrowienia przede wszystkim dla Borów tutaj, dla Muzeum Borów Tucholskich w Tucholi z siedzibą w Toruniu, czy jak to tam nazwać, nie wiem, nie mam pojęcia. Zrobiliście kawał dobrej roboty, naprawdę myślę, że to wszyscy ludzie doceniają, a ja to głośno mówię, że dużo ludzi mówiło, że Toruń to weźmie i będzie po robocie, a Toruń pokazał, jak się po prostu robi całą sprawę. Więc dziękujemy Wam to w Toruniu, że tutaj nam to muzeum przywróciliśmy. Dziękujemy pani dyrektor, która naprawdę robi kawał fajnej roboty. Trzymajcie się i do usłyszenia wkrótce. Już niedługo zobaczycie materiał z średniowiecznej imprezy. Też będzie genialny, myślę, bo naprawdę wziął mikrofon, fajny, sympatyczny gość, który po prostu całą robotę za mnie zrobi i musicie go zobaczyć. Jeszcze jeden taki fajny gość, słuchajcie, z wiosce górniczej. Ja też postaram się podjechać, tego Gwarka wam przedstawić. Może Gwarek też przeprowadzi z wami rozmowę, bo też jest genialny, o ile ten sam Gwarek jest. Więc jeszcze raz, trzymajcie się, zaproszenia macie jak najbardziej od nas wszystkich w Bory Tucholskie, a wszystkich, którzy w Borach mają agroturystyki, zapraszam do kontaktu, więc trzymajcie się, czołem, hej, dziękuję.